Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony poezji, a konkretnie poezji hinduskiej poetki Rupi Kaur, autorki trzech tomów poezji wydanych w Polsce. W zasadzie można powiedzieć, że mieliśmy szczęście, że one zostały wydane w Polsce, albowiem to jest bardzo młoda poetka i tak naprawdę bardzo wielu znanych poetów nie doczekało się tłumaczenia i wydania w Polsce, a Rupi Kaur, ponieważ jest osobą, być może właśnie dlatego, młodą i popularną, znalazła zainteresowanie w wydawnictwie Otwarte i zostały wydane jej tomy. I o nich dzisiaj Wam opowiem. Najpierw parę słów być może o samej autorce. Rupi Kaur urodziła się w 1992 roku w Pendżabie. Pochodzi z rodziny Sikhów. Ci, którzy nie wiedzą, to tylko powiem w kilku słowach, że Sikhowie jest to takie plemię hinduskie, które jest bardzo związane z tradycją. Przywiązują ogromną wagę do swoich zasad. I tak z tego, co ja wiem o Sikhach, to że zawsze noszą turbany, oczywiście nie kobiety, a także, że mają brody i muszą ze sobą mieć sztylet. To jest jakby to czyni Sikha. Ale są też bardzo honorowi i oddani, jak mówię, starodawnym tradycjom rodowym. Także, jak widać, urodziła się w bardzo tradycyjnej rodzinie. Niemniej jej rodzina wyemigrowała do Kanady i ona obecnie ma obywatelstwo kanadyjskie i pisze po angielsku. Wszystkie jej książki też oczywiście zostały napisane po angielsku i przetłumaczone na język polski przez panią Annę Gralak. To jest bardzo zacne moim zdaniem tłumaczenie, ponieważ wszystkie te książki, które Wam pokazałam i które jeszcze Wam dzisiaj pokażę, są wydane w takim dwujęzycznym wydaniu. Być może też dlatego, że wiersze autorstwa Rupi Kaur są po prostu bardzo krótkie. Niektóre z nich to po prostu jakby jedno zdanie. Pierwszym tomem, który wydała w 2014 roku i który przyniósł jej tak naprawdę światową sławę, powiedziałabym, to tomik, który nazywa się Milk and Honey, a po polsku oczywiście Mleko i Miód. Bardzo, bardzo pięknie wydano jego. Tutaj nawet mamy, patrzcie, wstążeczkę do zakładania. Przeczytam Wam kilka wierszy z tego tomu. Kiedy ona go napisała, to miała 22 lata, więc była naprawdę bardzo młodą osobą. Dobrze to liczę? 22, tak. I jej doświadczenia są to doświadczenia młodej dziewczyny. Niezwykle przenikliwe, Takie, powiedziałabym, w punkt. Jeśli chodzi o jakiś tam warsztat poetycki, no to rzecz jasna, no czytałam lepszych poetów w życiu swoim, nawet bardzo wielu. Natomiast Rupi Kaur ma w sobie coś takiego, to głos młodej dziewczyny. Głos gdzieś z głębi jej traumy. Ona pisze o swoich takich bardzo przykrych doświadczeniach. Pisze też o seksualności, o wykorzystywaniu kobiet. I pisze bez znieczulenia, jak ja to mówię. Czyli tak po prostu wali w punkt. I to jest dobre, to znaczy mnie się to podoba. Czy to jest poezja i czy to jest poezja wielkich lotów, to już jest zupełnie osobny temat. Ja nie będę go dzisiaj poruszać. Ja myślę, że tak, że to jest poezja, bo to jest głos będący wyrazem emocji, wyrazem przeżycia. I on jest autentyczny. A to jest niezwykle ważne dla poezji, żeby ten zapis przeżycia był autentyczny. Co oczywiście nie czyni tego jakby szczególnie wysublimowanym warsztatowo, ale to nie ma znaczenia, bo nie o tym w zasadzie będziemy dzisiaj mówić. Bo będziemy mówić o tym, dlaczego, być może, dlaczego Rupi Kaur odniosła taki sukces. Na początku, ja jakby jej pierwszy tom mam od chyba 2017, kiedy on się ukazał w Polsce i stał się bardzo, bardzo taki okrzyknięty pewnym wydarzeniem, ponieważ ta książka na liście bestsellerów New York Timesa była bardzo długo. A dodajmy, że mówimy tu o poezji, co doprawdy nie zdarza się zbyt często, żeby tam sukces odniosła jakaś książka poetycka. No i też mówimy o bardzo młodej autorce i o jej debiucie. Przeczytam Wam trochę wierszy z tego tomu, żebyście mogli pojąć ten fenomen. Pomyśleć, że jesteśmy tak zdolni do miłości, a mimo to wolimy być toksyczni. I teraz pytanie, czy to jest wiersz? Ja sobie zadaję to pytanie. Czy to jest wiersz? Czy stwierdzenie? Jeśli stwierdzenie, to okej. Ale idźmy dalej. Poszukajmy tej poezji w tym tomie poezji. Nasze kolana rozwierane przez kuzynów i wujów i mężczyzn. Nasze ciała dotykane przez niewłaściwych ludzi. Także nawet w zupełnie bezpiecznym łóżku czujemy lęk. O cholera, myślisz sobie. Ja sobie tak myślę. To jest mocne. To jest prawdziwe. To jest doświadczenie tego dziecka. To jest doświadczenie tej dziewczyny młodej. No okej, idziemy dalej.
Miłość przyjdzie, a gdy miłość przyjdzie, miłość cię obejmie. Miłość zawoła cię po imieniu i się rozpłyniesz. Czasami jednak miłość cię zrani, ale nigdy umyślnie. Miłość nie będzie grała w gierki, bo miłość wie, że życie już takie jest ciężkie. Myślisz sobie, ja sobie myślę, co za bzdury, rany boskie. I to ma być jakieś odkrycie poetyckie, że miłość przyjdzie i że się rozpłyniesz, a że życie jest ciężkie. No więc to jest naiwna dziewczyna, tak? Ona ma, te wiersze są, powiem wam tak, jedne są lepsze, drugie są gorsze. Jedne są takie, jakby się zanotowało jakąś refleksję, o której trudno powiedzieć, że ma ona jakiś charakter szczególnie poetycki. Na przykład, najbardziej ze wszystkiego chcę cię ocalić przed sobą. No piękne to jest, można by z tego zrobić wiersz. Ale to wszystko. Następne jest naprawdę niezłe. Byłam muzyką, ale kazałaś obciąć sobie uszy. O, jest metafora. Nareszcie, chciałabym powiedzieć. Nareszcie coś z poezji. Ja nie będę wychwalać tych wierszy, chociaż mam, jak mówię, wszystkie te trzy tomy. Nie będę ich wychwalać, ponieważ one są moim zdaniem, to jest tak jakby ciasto częściowo z zakalcem. Można powiedzieć, że niektóre jego fragmenty są wspaniałe, ale niektóre po prostu potrafią zadziwiać. Na przykład. Chyba najsmutniejsi są ci, którzy żyją, czekając na kogoś, nie mając pewności, czy ten ktoś istnieje. No i co? I co to jest? Czy to jest wiersz? Czy to jest wiersz? No więc mam takie, czytam te, popatrzcie, to są takie maluteńkie, aż szkoda papieru, chciałoby się powiedzieć. Takie maluteńkie wierszyczki. Nie, jak mówię, trudno to być może nazwać wierszem. Najgorsze to jest właśnie dla kogoś, wydaje mi się, kto sam pisze, a jeszcze dużo czyta poezji. Wtedy jakby ja doceniam ten fenomen, tak? Doceniam ten fenomen jako właśnie głos bardzo młodej dziewczyny, która przeżyła dużo nieprzyjemnych rzeczy, tak się dowiadujemy z tej książki, strasznych. Ale wydaje mi się to też trochę naiwne. No ja to czytam i myślę sobie o wierszach, które pisałam, jak miałam 16 lat po prostu w liceum, w jakimś zeszycie. I teraz uwaga. Gdy następnym razem zwróci ci uwagę, że odrastają ci włosy na nogach, przypomnij temu chłopakowi, że twoje ciało nie jest jego domem, a on jest gościem. Przestrzeż go, żeby nigdy więcej nie nadużywał gościnności.
No naprawdę? Naprawdę? Na czym polega ten fenomen? Ktoś mi powie? Myślę sobie, dobra. Rozumiem, że przepięknie wydane, bo naprawdę ktoś się bardzo postarał. Pięknie wydana książka. Pięknie wydana książka z ilustracjami chyba autorki, jak sądzę. Ona nie wróci, szepnęła moja głowa. Musi wrócić, załkało serce. Dobra, okej. W tym coś jest. I to są takie, wiecie, lepsze i gorsze momenty. Są takie w cudzysłowie wiersze, które mówią, przekazują coś bardzo ważnego. Są silne, są mocne, wchodzą. I są też takie powierzchowne stwierdzenia. Ale skąd ten fenomen? Nie mam pojęcia. Drugim tomem wierszy Rupi Kaur, która też jest w ogóle bardzo popularną osobą w internecie. Wiecie, ona organizuje jakby koncerty w cudzysłowie, takie spotkania poetyckie i czyta swoje wiersze, gdzie jest jakby taką gwiazdą na scenie, pięknie ubrana i czyta te swoje wiersze. Bardzo ciekawe, tak? W ogóle jakby z punktu widzenia miłośnika poezji byłabym zachwycona, że w ogóle coś takiego w naszych czasach może zyskać popularność i może przemawiać do młodych ludzi. Fantastyczne. Czy może być lepiej? Problem w tym, że jakość tego, co przekazuje Rupi Kaur, no dla mnie pozostawia wiele do życzenia. To znaczy, jak mówię, ja już jestem starej daty. Ona mogłaby być moją córką i to z powodzeniem. No, ja mam zresztą syna w jej wieku, także jakby jestem w temacie, ale drugim tomem naszej dzisiejszej bohaterki Rupi Kaur, który się ukazał, jest książka Słońce i jej kwiaty. Powiem Wam, że ten tomik chyba najmniej mi się podobał, a już jak słyszycie, nie jestem zachwycona. Przeczytam Wam kilka fragmentów. Wczoraj deszcz próbował naśladować moje ręce, spływając po Twoim ciele. Rozszarpałam niebo, które na to pozwoliło. Co? Zredukowałam swoje ciało do estetyki. Zapomniałam, jak ciężko pracuję, żebym mogła żyć, każdym uderzeniem serca i oddechem. Uznałam je za wielką porażkę, bo nie wyglądało jak ich ciała. Wszędzie szukałam cudu, niezbyt mądra, by zdać sobie sprawę, że już żyję w cudzie. Okej, ten wiersz jest niezły. Więc ten tom, powiem Wam szczerze, on też jest taki bardzo nierówny. Są rzeczy, ja bym w ogóle odchudziła go nawet nie o połowę, ale o 2/3. Ponieważ myślę, że tylko 1/3 tych wierszy to są dobre wiersze. Wiersze, które warto pokazać ludziom i które niosą ze sobą jakieś naprawdę ważne obrazy, ważne doświadczenia.
O, na przykład to jest niezłe. We śnie zobaczyłam moją matkę z miłością jej życia i bez dzieci. Nigdy nie widziałam jej szczęśliwszej. To jest bardzo dobry wiersz. Ta książka też odniosła wielki sukces. Ale to na przykład, czy to jest wiersz? Z radością powitam partnera, który będzie mi równy. Jest to jakiś rodzaj deklaracji. Ale czy to jest wiersz? Naprawdę mam wątpliwości. Wszystkie te tomy, może od tego zacznę, jeśli chodzi o sposób wydania, nie wiem, czy tak było w oryginale, bo nie widziałam oryginalnych tomów, są podzielone na takie, jakby tutaj nie będzie to chyba widoczne zbytnio, na takie podrozdziały. W tym tomie akurat Słońce i jej kwiaty jest więdnięcie, opadanie, zapuszczanie korzeni, wschodzenie i rozkwitanie. Czyli jest w tym jakaś opowieść, można by powiedzieć. Choć jak mówię, twórczość pani Rupi Kaur nie przemawia do mnie. Jak mówię, też nie odmawiam jej talentu i myślę, że to, co robi, też potrafi być naprawdę przejmujące, wartościowe i mocne. I dobrze, że jakby osoby z tego pokolenia w ogóle sięgają po to, żeby pisać wiersze i te wiersze mogą też przemawiać do ludzi właśnie młodych, tak? One też nie mają skomplikowanej formy. Powiedzieć, że nie mają skomplikowanej formy, to naprawdę jest eufemizm. Na przykład, uwaga, taki wiersz. Jesteś otwartą raną, a my stoimy w kałuży twojej krwi. Ok? To się nazywa Obóz dla uchodźców. To ten tytuł tak naprawdę robi ten wiersz. Więc to są tego typu rzeczy. Trudno to nazwać poezją. Są to takie poetyckie refleksje, ja bym powiedziała. Takie przeczucia, wrażenia. Ostatni tom, który też nie tak dawno, po 2020 roku się ukazał, nazywa się Dom i Ciało. I jest też tak samo jak poprzednie zbudowany z takich części. O, tutaj już może to będzie bardziej widoczne. Te nazywają się Umysł, Serce, Odpoczynek i Przebudzenie. I też jakby jest w tym jakiś zamysł, jakiś opowieści, tak to nazwijmy. I są tutaj, widzę, że wiersze są już dużo dłuższe. I tak naprawdę niektóre bardziej skomplikowane. Nie zamierzam udawać mniej inteligentnej niż jestem, by mężczyzna mógł się poczuć przy mnie pewniej. Ten, na którego zasługuję, zobaczy moją wielkość i będzie chciał ją unieść.
Naprawdę? No naprawdę jest wiersz, wartościowy wiersz. Mogę żyć bez miłości romantycznej, ale nie potrafię przetrwać bez kobiet, które nazywam przyjaciółkami. Doskonale wiedzą, czego potrzebuję, jeszcze zanim sama sobie to uświadomię. Po prostu wspieramy się nawzajem w inny sposób. Mogę sobie wyobrazić, że mogłabym to napisać na kartce z życzeniami dla mojej koleżanki na urodziny. Ale nie wydałabym tego jako wiersza na Boga. No więc tutaj są takie, jak mówię, lepsze i gorsze momenty. Albo to. To jest wiersz. Uwaga, jedno zdanie. Nie, nie przeszkadza mi to. Są wybitni poeci, którzy do perfekcji opanowali taką sztukę. Na przykład Max Jacob. Taki temat wam rzucam. Francuski pisarz i poeta z przełomu wieków, może raczej bardziej początku XX wieku. On potrafił pisać takie jednozdaniowe perły po prostu. Miłością wydobywam się z mroku. Wow, no naprawdę? Ja mam tak w ogóle z tą książką, w ogóle tak mam niestety z panią Rupi Kaur. Najciekawsze jest to, słuchajcie, że ja generalnie nie robię filmów tutaj na tym kanale o książkach, które mi się nie podobają. A tym razem tak naprawdę muszę przyznać, że pani Rupi Kaur nie jest moją ulubioną poetką, ale też, jak mówię, doceniam to, co robi. To, że w ogóle pisze wiersze, że pisze do młodego pokolenia, że pisze o bolączkach młodych ludzi, czyli o czymś, o czym generalnie w literaturze no nie ma zbyt wiele, bo większość twórców ma więcej niż 22 lata, czy 26 lat, czy nawet 30 obecnie. Na przykład to. Nie obchodzi mnie doskonałość, wolę tarzać się w bagnie życia. Taram, no super. Słuchajcie, no i taka książka, i takie tomy, i tyle papieru, i aż strach pomyśleć, naprawdę. Pani Rupi Kaur, moje zdanie w podsumowaniu. Młoda, hinduska autorka, która dała wreszcie głos kobietom. Kobietom, powiedzmy sobie szczerze, ze środowiska bardzo hermetycznego, gdzie kobiety zazwyczaj miały zamknięte usta. Mam na myśli oczywiście kulturę azjatycką, ale w ogóle Indię też, tak? Więc to, że ona wyemigrowała razem z rodziną zresztą do Kanady i tam teraz może pisać, może mówić to, czego wcześniej nie mogła mówić, to jest wielki plus tych książek, że to są kobiety z kultury azjatyckiej, które nigdy nie mogły powiedzieć tego, co czują, co im się nie podoba, czego nienawidzą. A teraz mogą, więc to jest głos Azjatek, to jest głos hinduskich kobiet.
To jest wielka zaleta tej książki. Myślę, że dlatego ona odniosła taki sukces, ponieważ ona otwiera usta kobietom, które zazwyczaj były spychane do roli drugorzędnej, które miały milczeć i taka była ich rola. Więc to jest zasadniczo największy sukces tej książki. Nie dlatego, że jest to wielka poezja, bo nie jest. Tylko dlatego, że wreszcie kobiety z Indii mają głos. To jest sukces tej książki. Ale myślę, że osoby młode, wrażliwe, ale też niekoniecznie młode, po prostu szukające ciekawych doświadczeń też w poezji, mogą znaleźć coś w tych książkach, w tych wszystkich tomach. Ja oczywiście najbardziej polecam pierwszy, czyli Mleko i miód. Mnie się najbardziej podobał i jakby może dlatego, że był bardziej odkrywczy, a może dlatego, że nie był taki przesłodzony. W każdym razie zapraszam Was do czytania Rupi Kaur. Jakie będą Wasze doświadczenia, no to już jakby <laughs> sami zobaczycie. Ja mam takie mieszane uczucia. No i tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za ten odcinek, bardzo dziękuję, że mnie słuchacie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.